Widzicie tę rodzinę? To moi rodzice i ja z bratem. Wtedy nie myślałem o polityce, ale od dziecka uczyłem się tego miasta. Ścierałem kolana na boiskach Wieczystej i tramwaju. Mieszkałem w 5 krakowskich dzielnicach, od Kurdwanowa po Stare Miasto. Studiowałem na 3 krakowskich uczelniach, UJ, AWF i UEK, uzyskując stopień doktora. Tutaj ponad 20 lat budowałem z przyjaciółmi firmę. Nazywam się Aleksander Miszalski. Kraków to mój dom. Uczyłem się go również jako radny dzielnicy i radny miasta. To była moja polityczna podstawówka. Więcej zieleni w Krakowie? Mam w tym doświadczenie, bo walczyłem o Park przy Karmelickiej czy Park Jalu Kurka. Potrzebne było wsparcie dla szkół? Też się udawało. Boisko w Mydlnikach, hala sportowa na Ruczaju, nowe sale w szkole na Katowickiej i wiele innych. Licealne czasy w dwójce? Mam parę dobrych wspomnień. Pierwsze poważne decyzje, pierwsze w miłości. Kto z nas nie był na romantycznym spacerze na Plantach lub na bulwarach? Kraków sprzyja miłości. Ale moje polityczne liceum było przy Wiejskiej, w Sejmie. Tam nauczyłem się walczyć o interesy kraju, nie tracąc przy tym z oczu mojego miasta. Chcę, żeby Kraków było lepiej widać z Warszawy. Kraków to mój dom. Tu jest mój zespół i moi ludzie od lat. Chcę razem z nimi tworzyć to miasto, w którym potrzeby mieszkańców są najważniejsze. Jestem gotowy, żeby zostać prezydentem. Z sercem dla Krakowa.